Siemanko, witam Was w kolejnej piwnej recenzji, gdzie opowiem Wam, jak kumpel kumplowi, trochę o piwie prostymi słowami, a do tego będzie gra. Tutaj już nieco więcej. Zaczniemy od piwka. Dzisiaj Bojan Black I P A. Mam nadzieję, że to piwko mnie tak samo zaskoczy jak poprzednie, bo Bojan Toporek był wyśmienity i nadal podtrzymuję opinię, że to jest jedno z najlepszych piw, jako, jakie ostatnio piłem. Tylko że jest dość drogie, prawda? Bodajże cztery pięćdziesiąt, ale yy, warto raz na jakiś czas sobie strzelić toporka. Yy, a to zaczyna się nieźle. Zaczyna się nieźle, bardzo intensywnym zapachem, który czuję z oddali i bardzo... Ojeny! To piwo jest niemal czarne. Naprawdę, jak patrzę pod światło, to prawie nic przez nie nie przechodzi. Tylko gdzieś tutaj na bokach, gdzie jest mała warstwa, a przez środek żadne światło nie przechodzi, więc jest masakrycznie czarne. Eee, zobaczymy, jak tam zapach. O jeny, co tu się dzieje w tym zapachu? Słodycz, od razu słodycz. Gdzieś tutaj się przebija taka, taki lekki jakby karmel, coś takiego. E, i, i od razu e, czuć taki ten chmiel. Od razu, co się rzadko zdarza, żeby czuć było chmiel e, w zapachu, e, a tutaj czuć, czyli będzie moc. Już to czuję. Mam nadzieję, że tak będzie, że się tu nie mylę, także zdrowie. No jest moc. Chmiel było czuć i czuć go bardzo, bardzo, bardzo. E, jeżeli nie gustujecie w piwkach, nie, nie pijecie tak dużo jak ja różnych browarów i nie piliście czegoś z dużą ilością chmielu, nie za bardzo możecie powiedzieć, co ten chmiel rzeczywiście daje. Napijcie się Bojana Black I P A, poczujecie, co daje chmiel. Tutaj czuć, że jest dużo chmielu, specyficzna gorycz i ten smak jest ciekawy. No, pod względem oryginalności chmielu jest bardzo, bardzo dobrze. No, oryginalności smaku browaru, nie chmielu. A gra Fire Emblem Awakening. Ja przechodziłem tę grę sześćdziesiąt dziewięć godzin. W zaokrągleniu będę mówił siedemdziesiąt, żeby po prostu ładnie się to cyfra komponowała, ale dokładnie sto sześćdziesiąt dziewięć godzin. Przed ostatnim zapisem miałem dokładnie sześćdziesiąt osiem i czterdzieści pięć minut bodajże, ale jeszcze ostatnia walka, prawda, także, także i, to, i powtarzana kilkakrotnie, więc, więc sześćdziesiąt dziewięć na pewno było.
Jeżeli chodzi o grafikę, no nie wiem, jak tutaj będzie widać na filmiku, bo będzie pewnie rozpikselizowane mocno, bo jest duży ekran, prawda? Ale grafika jest bardzo, bardzo przyjemna, aczkolwiek nie ma wielkiego szału. Na pewno, na pewno dobrze wypadł efekt trzy D z trzy D S a, ale można grać spokojnie bez niego. Wiele on nie daje, nie ma, nie ma takich elementów, które ten efekt trzy D rzeczywiście by coś dużego dawał. On jest bardzo estetyczny i, i, i dobrze działa. Nie martwcie się, że, że, że to ruszanie konsolą, które jest w zasadzie normalne, jakoś mocno wrażenia nie psuje, więc, więc on działa spoko. E, Natomiast jeżeli chodzi o modele trzy D, e, to nie podeszły mi bardziej, jeżeli chodzi o ich klimat, taką estetykę. Nie jeżeli chodzi o to, że są źle zrobione, tylko coś mi tak... Mm, te takie stópki, które są takimi pałąkami, niekoniecznie mi pasują tutaj. E, bo wolałbym, żeby to rzeczywiście była stopa z butem i tym podobnymi, ale to jest taki, taki patyczek. E, słabo to wygląda, e, ale, ale co tam. No gra, jak widzicie, e, jest podobna. W prawym rogu macie dolny ekran. E, gra, jak widzicie, jest podobna do takich gier jak e, Onimusha Tactic, Final Fantasy Tactic, Tactic Ogre, e, taki Ogre, czy nie, nieważne, ale Tactic Ogre, e, Disgaea, e, Disgaea, czyli ja nie umiem wymawiać tej <laughs> nazwy tej gry, e, Joanna Dark, e, Advance Wars z Game Boya, e, bądź, bądź później D S a, mm, bądź na przykład z, z takich pecetowych gier, e, to na przykład naj, najbliżej na przykład jest mu do, e, jest jej do Jagged Alliance, na przykład dwójki. Ale, ale mimo wszystko trochę różnic jest w tym. Bo to, bo to, bo to jednak nie, nie to samo, co Final Fantasy Tactics na przykład. Jeżeli chodziłoby o, o trudność gry, no ja za namowami e, chłopaków e, z Nieczystych Zagrywek włączyłem grę na e, poziomie trudniejszym e, i na e, mm, stylu gry klasycznym, czyli moje postacie e, umierały. Jeżeli zginą w walce, to już się nie odradzają, giną definitywnie. No to sprawiło, że grałem, w, grałem tutaj trochę dłużej e, i pojedynki powtarzałem, ponieważ czasami mnie zaskakiwały jakieś tam rzeczy, które się działy e, na ekranie. Także musiałem powtarzać i kiedy słaba, słaba postać gdzieś dostała baty przypadkowo, a nie powinna, no to wczytywałem jeszcze raz, ale można się tego pozbyć po prostu e, grając e, w ten tryb drugi, nie pamiętam jak on się nazywał, Ale gra nie, nie należy do bardzo trudnych, bo mi na hardzie się udało przejść taktyczną grę, więc, więc moim zdaniem nie jest trudno. Aczkolwiek dużo, dużo robiłem misji pobocznych. Ja często przez długi, długi czas gry, mniej więcej przez czterdzieści godzin, jak zawsze włączałem D S a, to czyściłem mapę, czyściłem wszystkie te takie poboczne zadania, te takie ataki poboczne, a dopiero później jak skończyłem, wyczyściłem mapę, doszedłem na zadanie główne, także to troszkę się przedłużało w moim stosunku, a można pewnie to skończyć dużo szybciej. Myślę, że no, poniżej dwudziestu godzin to chyba nikt nie zejdzie. A to i tak jest dużo, a, a myślę, że spokojnie można i więcej wyciągnąć niż ja, bo ja jeszcze tak nie skończyłem, nie zrobiłem wszystkiego. Jak wiecie, jak, jak część z Was pewnie wie, bo ja dość sporo tych gier takich taktycznych ograłem, zarówno Onimusha Tactics, jak i Tactic Ogre, Final Fantasy grałem bardzo mało, więc to można zacząć, jakbym nie grał, ale Disgaea zaliczyłem na P S P, zaliczyłem Advance Wars, także, także trochę tego ograłem. Z takich elementów, które są bardzo charakterystyczne dla, dla, dla takich gier, jak na przykład to, że w Tactic Ogre z obrażenia w plecy były trzykrotne, czy, czy, czy jakieś tam zabawy kolorami w Disgaea, to zostało zastąpione innym patentem, który dużo daje, a mianowicie współdziałaniem postaci, które dzieli się na parowanie, czyli łączenie postaci w dwuosobową grupę, bądź na współpracę dwóch postaci, które stoją obok siebie. Dodatkowo trzecim elementem, który występuje w obu tych opcjach, jest to, że im częściej się którąś z tych opcji dwóch wybieramy, im częściej się coś takiego dzieje, tym pomoc między tymi postaciami się, relacje między tymi postaciami wzrastają i może, mogą, może z tego dojść do ślubu, a później dzieci. Także to jest ciekawy patent. I jest to w zasadzie jedyna rzecz, która pozwala nam, mi przynajmniej tak mi się wydaje, to jest jedna, jedyna rzecz, która pozwala nam przejść grę rzeczywiście, nie tracąc żadnej postaci, na tym trudniejszym poziomie, gdzie, gdzie wrogów jest dużo i dodatkowo nam postacie umierają. No bez tego trudno mi było przejść. Informuję tylko, że mam nadzieję, że mi nie urwie nagrania, ale widzę, że jest mało baterii, ale, ale tak troszeczkę, troszeczkę zaryzykowałem. Mam nadzieję, że się wyrobię. Takie coś w rodzaju parowania już kiedyś w grach było, tylko że ono było w Advance Wars na Game Boya, tylko ono było trochę inne, bo w Advance Wars łączyliśmy jednostki jednego typu i przykładowo jednostek, w jednej jednostce było pięć, pięć em, Ha, właśnie, jak to nazwać? Bo tam jednostki się jeszcze z jednostek mniejszych zliczyło. No ale załóżmy, jedna jednostka, jednostka miała pięć punktów życia, druga miała trzy punkty życia, to jak je połączyliśmy, no to ta jedna jednostka połączona miała osiem punktów życia przez sumę. No a tutaj ta, to polega na trochę innym, że, że statystyki nie, nie dodają się, tylko trochę się poprawiają. Jest pewien współczynnik, który tam się poprawiają i dodatkowo jest współpraca na zasadzie pomogę Ci się obronić albo zaatakuję z Tobą. Mm. I zrezygnowali też z takiej opcji, która często była w grach taktycznych, czyli różnicy wysokości. Nie mamy czegoś takiego, że przykładowo stojąc trzy pola wyżej mamy e, możliwość ataku z większą siłą jednostki stojące niżej, bo plansze są płaskie. One mają na przykład lasy czy forty, mają dodatkowe statystyki poprawiające, ale e, już walka na terytorium już nie jest tak ważna jak w innych grach taktycznych. Trochę bardziej chodzi o rozmieszczenie jednostek i mm, ograniczenia, które daje mapa poprzez mury jakieś. Mm. No, w, w czasie gry też zostajemy zaskakiwani, zaskakiwani innymi eventami, nazwijmy to. Eee... Oczywiście są zależności broni, czyli że e, miecz pokonuje topór, e, topór pokonuje lanca, lanca pokonuje miecz, taki trójkąt broni. E, są też zależności względem przeciwników, czyli na przykład łuki e, zabijają łatwiej postacie latające, e, młoty zabijają lepiej postacie mocno opancerzone. No tam trochę tych zależności jest, ale nie jest tego właśnie bardzo dużo. E, także to nawet, nawet dobrze. E, pierwsze wrażenie, jak uruchomicie grę i pogracie pierwszą godzinkę, dwie, zanim to się wszystko rozwinie, to może być wrażenie, że ciężko będzie trenować. Jeżeli napotkamy problem, to wydaje się, że... Znaczy na przykład nie napotkamy problemu, ale tak sobie myślimy, że jak napotkam problem, to ciężko mi będzie trenować, bo nie ma takiej opcji. Po pierwsze, jest ona ukryta, to trochę słabo, ale jest ona później zastąpiona, jeżeli rzeczywiście będziemy grać tak, jak do czego jest został stworzony, tak jakby Gameboy, czyli do takich krótkich posiedzeń, załóżmy po godzinkę z odstępami czasu, to zawsze na mapie mamy przeciwników dodatkowych i to nam pozwala trenować opcjonalnie. Ale sama opcja treningu, gdybyśmy chcieli grać na przykład tak jak przy kompie, czyli że siedzimy pięć godzin, to rzeczywiście jest ona tak trochę ukryta i trochę mało zrozumiała, ale, ale jest no. Także, także to. Jeden z, jeżeli chodzi o levelowanie naszych postaci, i to jest jedna z wad, nasze postacie levelują do dwudziestego poziomu, od dziesiątego, jeżeli levelują pierwszy raz, mówimy o pierwszym dojściu do dwudziestego poziomu.
Na od dwudziestego, od dziesiątego do dwudziestego poziomu możemy ulepszyć klasę, tak, wyspecjalizować je i one znowu idą od jednego do dwudziestu i cały czas idą do dwudziestu. E, takich, jeżeli dojdą do dwudziestu, możemy ich jakby wyzerować, z tym, że statystyki zostają te same, tylko level się zeruje. E, co jest dziwnym rozwiązaniem, zupełnie mi to nie podchodzi, nie wiem, po co to jest. E, to, że od dziesiątego levelu możemy się specjalizować, to spoko, to, to do tego nic nie mam, ale to, że zacina się rozwój postaci na dwudziestym poziomie i muszę użyć specjalnej, e, specjalnej e, rzeczy, e, która może mi wyzerować tak jakby postać, ale nie zerując jej, e, to jest słabe. To jest słabe, nie wiem, po, po cholerę to tutaj wsadzili. Eee, dobra, jeżeli mówimy o wadach, to jeszcze jest jedna, e, że statystyki e, są ograniczone. Czyli e, ja będąc, mm, grając, już doszedłem do takiego poziomu, że przykładowo moja postać osiągnęła e, poziom, załóżmy, kurczę, już nie pamiętam, załóżmy siłę ataku czterdzieści i już dalej nie szło. Rozwijały się inne statystyki poboczne, ale ta jedna z tych większych, która rośnie pierwsza, jest najwyższa, zablokowała się na czterdzieści i chuj. I dalej nie pójdzie, nie? To jest właśnie słabe. Nie, dużo lepiej, dużo bardziej mi odpowiada na przykład pa-, pa-, patent z Disgaea, gdzie level, levelować mogliśmy ile chcieliśmy, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć poziomów, jak chciałeś przypakować, to sobie przypakowałeś, miałeś postać, która rozwalała wszystko i tak powinno być w grach, żeby, żeby nie było tego absolutnego ograniczenia, bo moim zdaniem jest to niepotrzebne. Hmm. Co jeszcze? Dużym plusem samej gry jest to, że postacie. Postaci jest dużo. Jeżeli dobrze naliczyłem, ja odkryłem czterdzieści dwie postacie i każda z tych czterdziestu dwóch, poza tym są jeszcze inne, ale te czterdzieści dwie, te główne postacie, każda z nich jest inna. Każda z nich ma swoją historię, każda ma swoje imię, każda ma swój indywidualny wygląd. E, możemy zastać, nie wiem, e, postacie nieśmiałe, złodziei, e, lovelasów, e, postacie w ogóle nieakceptowane przez innych, postacie, które nie akceptują innych, e, odludki, dzie-, dzieciaki, które się tylko chcą bawić. No jest cała plejada, wszystko, co byście sobie pomyśleli jak, jak o osobie, tak jakby mieć kogoś swojego towarzystwa scharakteryzować jedną cechą, to praktycznie ta cecha zawsze się gdzieś tam pojawi w grze. No, może nie wszystkie, ale dużo tego jest, naprawdę dużo. Każda jakaś jest taka charakterystyczna. Jest osoba zakrzyczana przez matkę, jest osoba, która boi się walczyć i musi używać jakichś tam amuletów, wtedy się staje wielce hardkorowym wojownikiem. No jest tego trochę, jest wielki podrywacz, Osobę bardzo nieśmiałą, no i jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mega żołnierz, który, który wcześniej wstaje, ogląda całe wyposażenie w całym obozie, przygotowuje się do walki, cały, cały zespół tak jakby. Jest tego sporo. No i to, te zależności, że, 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 to, że to naprawdę dużo wnosi. To, że możemy dwie postacie sparować i, i one tak jakby mają małżeństwo, to, to, to później dostajemy ich, ich dzieci, a te dzieci też nie dostajemy tak, że o, pojawia się ikonka, up, mamy nowego coś tam, nowego członka załogi. Nie, po prostu dostajemy event, musimy wygrać pojedynek, musimy wygrać mapę, no i wtedy dostajemy tą postać, którą tam w tym evencie uratowaliśmy. A jeżeli chodzi jeszcze o samą grę, to mamy około, bo nie, nie ograłem wszystkiego, może czegoś nie odkryłem, ale ja zobaczyłem około pięćdziesiąt map, co sama liczba nie wydaje się duża, ale dla porównania na przykład Advance Wars miało map tych podstawowych około dwadzieścia jeden. Oczywiście było dodatkowe w innych trybach, nie? O tym, o tym, o tym nie mówię, ale podstawowych map było dwadzieścia, tu mamy pięćdziesiąt i w zupełności to wystarcza. Oczywiście są też inne tryby, takie troszkę bardziej hmm, multiplayerowe, ale nie do końca, bo też można w singlu grać tak jakby je, także jest, jest dobrze. A piwko? Muszę się trochę spieszyć, bo nie wiem jak z tą baterią, już widzę jedną kreskę, jest źle. E, na pewno bardzo wyjątkowe w smaku. E, ja osobiście, mm, dla mnie takie piwko najlepiej, żeby było na przykład zero trzy. Taka puszka Coca-Coli albo zero zero dwadzieścia pięć, bo, bo ja e, dość, do, do, dość mocno mnie męczy ten smak. E, aczkolwiek jeżeli jestem sam w domu, to, go, to piję, tako, takie piwko piję bardzo długo i, i jest spoko, ale gdyby na przykład miał być na imprezie i, i to miało być moje pierwsze piwko i chcę już być tak jakby na fali, to, to ono nie jest dobre na pierwsze piwo, bo, bo przy szybkim piciu nie chce się go pić. E, chodzi o ten chmiel, przynajmniej on tak na mnie działa, ale smakowo jest naprawdę bardzo, bardzo dobre, wyjątkowe, żadnych tam dziwnych rzeczy, nic się tam nie dzieje, nie czuć, że to jest jakieś spreparowane, coś takiego, jest naprawdę wyśmienicie. Raz na jakiś czas powoli można sobie chlupnąć, zobaczyć, o co biega w tym całym chmielu. Także ja oceniam piwko na... E, ile piwku, piwku dać?
To, że nie do końca ten smak mi podchodzi, byłby jedynym argumentem, e, za który miałbym dać e, trzy na cztery, ale to myślę, że bardziej chodzi o moje indywidualne preferencje. E, bo ja mimo wszystko bardziej lubię takie bardziej klasyczne piwa e, z dobrą goryczą, jak na przykład Toporek, ale e, czuć, że to piwko ma klasę, dlatego dostaję cztery na cztery, troszkę tak jakby zawyżone, ale myślę, że dla osób, które lubią gorycz, to będzie zdecydowanie bardzo dobre piwo i też chyba kosztuje tyle samo, czyli cztery pięćdziesiąt w Żabce i we Freshu, bo to jeden właściciel. E, możecie dostać, więc raczej dostępne na terenie całej Polski. E, a gra? Grę oceniam zdecydowanie na cztery na cztery. Bardzo dobra gra. E, jeżeli macie trzy D S a, powinniście w nim się zaopatrzyć na zabawę na masę czasu e, i e, co najważniejsze, nie bać się tego, że to jest gra taktyczna, że to jest gra, gdzie będziecie bardzo musieli dużo myśleć, zastanawiać się. E, Jestem przekonany, że duża część osób powinna po prostu spróbować, bo w takie gry nie grała, e, a to jest bardzo dobra jakościowo gra, e, także, także próbujcie, kupujcie. Ja jestem w stu procentach zadowolony. Jak widzicie, sześćdziesiąt dziewięć godzin to w gówno bym nie grał tyle pewnie. E, także e, e, grajcie. A troszkę mi nie pasuje to, że się bronie zużywają. E, bo każda broń ma odpowiedni tam współczynnik zużywania. Tylko dwie bronie e, na całą grę nie mają tego współczynnika, bo są tak jakby u, e, e, mm, jest to fabularnie uzasadnione, że to są ważne bronie dla fabuły, e, ale poza tym nie ma nic, e, co by to rekompensowało. Szkoda właśnie, bo trzeba dbać o to, że o, broń się zużywa, to nie mogę jej naprawić. Nie ma, nie ma tak? Po prostu ona się zużywa, łamie, na cząstki się rozpryskuje i nie ma jej. E, także tyle. E, zaraz mi pewnie utnie nagranie, ale jeszcze może chwilkę pociągnę. E, co tu mam jeszcze powiedzieć? Hmm. E, aktualnie gram w Demon Soul. Co ja mówię? W Dark Souls dwa. E, jestem... Gdzie jestem? Dla osób, które przeszły już, to powiem, że tak, zabiłem e, grzesznicę i teraz aktualnie pokonałem e, pazernego demona, czy taką wielką glizdę jakby gdzieś tam w podziemiach za tym, za tym kwa, kwasowym, e, za tym, za tym poziomem z trucizną. E, mam już trzydzieści godzin, jak nie, jak nie trzydzieści dziewięć, trzydzieści coś, chyba czterdzieści jeszcze nie dobiłem. Jest dobrze, gra mi się w to wyśmienicie i aktualnie nie wyobrażam sobie, żebym ją odrzucił i zagrał w coś innego, no a jednak Dark Souls to jest mój klimat i lubię tą dobrą mechanikę, e, te rozwiązania, to, że się ze mną nie pierdzieli. E, czasami chce mnie podejść, ale niekoniecznie zawsze się daje, e, że są moment przestoju, że muszę przysiąść, pomyśleć, zastanowić się, a czasami iść trochę na pałę, odkryć, co się dzieje. E, jest, jest bardzo zróżnicowana i to dobrze. E, I co jeszcze? No, Golden Sun w ogóle mnie nie ciągnie, ale o właśnie! Jak wiecie, ja polecam każdemu nadrabianie klasyków, granie w klasyki, bo dobra gra się nie starzeje. E, I aktualnie gram w coś bardzo starego. Gram na P S P w grę Final Fantasy sześć, czyli w niektórych zakątkach świata Final Fantasy trzy. E, ale to już sobie może doczytacie, dlaczego ta gra ma dwie nazwy, dwa inne numerki. To już ciekawostka taka. E, no, zapowiada się nie najgorzej, aczkolwiek mechanika jest no, znacząco starsza niż w Chrono Trigger na przykład i już nie tak dobrze to wypada na początku gry. Ja jestem na samym początku, więc, więc nie wiem, jak to dalej się rozwinie. Na początku nie jest zbyt różowo, ale inne elementy poza samą rozgrywką są ciekawe. Także zobaczymy, jak to się rozwinie. Hmm. Kolejna gra na trzy D S a już jest zainstalowana, bo wersję cyfrową kupiłem w przecenie Mario, Super Mario trzy D Land, jeżeli dobrze pamiętam nazwę. A później zakupione jest Zelda, aczkolwiek jeszcze przed Zeldą zagram w tą jedną z lepszych Zeld, czyli e, Zeldę z Super Nintendo, czyli e, A Link to the Past, jakoś tak. Mm, także przede mną dużo grania, a jeszcze dzisiaj przecież przyszedł P S Plus, gdzie przyszedł e, P S dwa tysiące czternaście i oczekiwane przeze mnie dawno, dawno, długo, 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 długo e, Hotline Miami. Także o, jest w co grać, jest w co grać. Także PlayStation trzy odżyło u mnie, a PlayStation cztery troszkę podupadło. No, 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 no. Także tyle. Nie będę Wam dłużej ględził. Widzę, że i tak e, dość dużo e, wytrzymaliście. Także trzymajcie się. E, na razie. E, jakieś życzenia, pytania walcie w komentarzach. E, chociaż wiem, że są one nieprzystępne na YouTubie. Nadal żałuję, że oni tego nie wycofali się jednak z tych komentarzy i logowania do Google, Google Plus, ale mniejsza z tym, no trzeba to jakoś przeżyć albo zmienić może portal na Vimeo. Nie wiem, muszę obadać ten, tą sprawę Vimeo. E, także e, tylko tyle, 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 tyle. Narka.